Cześć, dzisiaj zapiszemy kilka liczb w notacji wykładniczej, czyli w postaci takiej, gdzie nasza liczba a będzie wyglądała tak. To będzie x razy jakieś dziesięć do potęgi n. To znaczy nasz x będzie z przedziału jeden do dziesięciu, to znaczy to będzie jeden bądź coś większego, ale na pewno nie dziesięć, to znaczy maksymalnie dziewięć przecinek dziewięć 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 i tak dalej. No to pokażmy, jak to powinno wyglądać. Powiedzmy, że mamy sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście i mamy to zapisać w postaci wykładniczej. No to jeżeli to ma być w postaci wykładniczej i nasz x ma być z przedziału jeden do dziesięciu, no to to będzie sześć przecinek trzydzieści dwa razy dziesięć do potęgi. I pytanie jakiej? No to przesuwamy przecinek o jedno, drugie, trzecie, czwarte miejsce, czyli dziesięć do potęgi czwartej. Zmniejszyliśmy, yy, zmniejszyliśmy tą liczbę o dziesięć tysięcy, więc musimy ją zwiększyć o dziesięć tysięcy, czyli o dziesięć do potęgi czwartej, żeby nie wpłynąć na nasz wynik. No ale to może być jakby zapisane w drugą stronę, to znaczy mamy jakieś zero przecinek zero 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 i powiedzmy trzydzieści dwa. No to znów, jeżeli to ma być liczba z przedziału jeden do dziesięciu, no to to będzie trzy przecinek dwa. trzy przecinek dwa razy dziesięć do potęgi i pytanie jakiej? Przesuwamy przecinek o jedno, drugie, trzecie, czwarte miejsce, ale w prawą stronę, to znaczy zwiększamy dziesięć tysięcy razy tą naszą liczbę, więc musimy przemnożyć przez jedną dziesięciotysięczną, czyli dziesięć do potęgi minus czwartej, żeby znów nie wpłynąć na wynik. Ok, no ale to było zapisywanie w notacji wykładniczej, ale możemy pójść w drugą stronę, to znaczy możemy mieć notację wykładniczą, czyli na przykład cztery przecinek trzy razy dziesięć do potęgi trzeciej, no i załóżmy, że chcemy to zapisać w postaci dziesiętnej. No to jeżeli mamy cztery przecinek trzy razy dziesięć do potęgi trzeciej, to tak naprawdę mnożymy to przez tysiąc, a mnożenie, to przez tyś-, mnożenie tego przez tysiąc to jest przesunięcie przecinka o trzy miejsca w prawą stronę, to znaczy o jedno, o drugie i o trzecie miejsce. Czyli przecinek przesunęliśmy jedno, drugie, trzecie miejsce w prawo. No ale załóżmy, że mamy jakieś pięć przecinek dwa razy dziesięć do potęgi powiedzmy minus drugiej. To znów, jeżeli mamy minus, to dalej przesuwamy, ale tym razem w lewą stronę. Czyli mamy pięć przecinek dwa, czyli powiedzmy stąd przesuwamy przecinek o jedno miejsce, czyli mamy zero przecinek pięćdziesiąt dwa, zero przecinek zero pięćdziesiąt dwa. Czyli przesunęliśmy to o dwa miejsca, o dwa miejsca w lewą stronę.
No i siedem przecinek trzydzieści dwa razy dziesięć do potęgi zerowej to jest po prostu siedem przecinek trzydzieści dwa. dziesięć do potęgi zerowej to jest jeden. I tyle. Mam nadzieję, że Wam się to trochę rozjaśni. Cześć.